Dzień dobry, czy też dobry wieczór, w zależności w jakiej godzinie to oglądasz. W każdym razie witam, z tej strony Qube, a oto kolejny film na tym kanale i tym razem mamy coś specjalnego. W sensie ja mam, wy nie macie, w sensie chyba, że znaleźliście, albowiem Reigny, Reigny, dosłownie Reign, którego zrecenzowałem w ostatnim kuble Energola i Reign, którego zrecenzowałem dwa odcinki wcześniej, pojawiły się w Polsce. Ja to mam wyczucie, co? Tak samo jak z tym Pacific Punchem, tak sprzed roku. Nice, naprawdę nice. Reigny to jest produkt Monstera i weszły do Polski, do Żabek smaki Razzle Berry, czyli jagodowy, i Melon Mania, czyli melonowy. I akurat to były te smaki, które lubię, tak jak powiedziałem wcześniej, kosztują po 6,50. Z tego co pamiętam. Jakich my czasów dożyliśmy. Monster kosztuje tyle samo. Naprawdę smutne czasy. I co? Fajna rzecz, naprawdę, bo akurat jeśli chcecie takich energetyków dla sportowych świrów, to akurat te konkretne Reigny myślę, że są spoko, chociaż ten trochę mniej, melonowy mi jakoś bardziej smakował, ale nie oznacza to, że ten jest zły. Tamte dwa były gorsze od tego, <laughs> więc może nie przedłużając, pokażę wam, jak to wygląda. Cały czas w ogóle mam ten problem, że chcę powiedzieć w formie pierwszej, w sensie w pierwszej osobie, żeby, no wiadomo, był film bardziej jakby wprost do kogoś, a niekoniecznie właśnie ten, mówić do ogółu, bo wtedy ponoć łatwiej się trafia do widza. Także jeśli tego słuchasz, to pamiętaj, żebyś mnie słuchał. <laughs> Tak to wygląda. Oczywiście jest to bez barwników. Za dużo tu nie ma do powiedzenia. Też ma taki lekko wyczuwalny zapach jagodowy i w sumie nie będę miał za dużo co do powiedzenia, bo no, naprawdę piłem go niedawno. No, pamiętam jeszcze ten smak bardzo dobrze. Ma taki faktycznie słodki, jagodowy posmak, z delikatnym takim uczuciem, jakby wam wysychało gardło. Nie jakoś bardzo, ale no trochę jest. I generalnie okej, to jest fajna rzecz. Jeśli chcecie sobie spróbować, to myślę, że to jest warte na pewno większej, takiej krótkiej analizy. I to są w ogóle też, jak zwróciliście pewnie uwagę, puszki, które mają polskie etykiety. Więc spoko, naprawdę fajna rzecz. One powinny być generalnie już dostępne tak po prostu. Z tego co widziałem na zdjęciach, są jeszcze na paletach, ale nie widziałem jeszcze żadnych reklam. Ale no to wiadomo, to na dniach to powinno się to zmienić i no. Ja nie przedłużam, także przejdźmy do szybkiej prezentacji Melon Manii raz jeszcze.
W porządku, mamy zatem późniejszą porę dnia. Pora zatem na prezentację puszki Melon Mania, którą zrecenzowałem w odcinku 23 bodajże. No mówiłem, że parę odcinków wcześniej, także tutaj macie puszkę znowu. No i znowu wam pokażę, jak to wygląda. Melon Mania mi smakował chyba najbardziej generalnie, bo ma taki nietypowy smak energetyka, powiem wam. Nie spotkałem się wcześniej z melonowym, a ten jest akurat bardzo spoko. Także znów ta sama kwestia, bez kolorków, chociaż w tym przypadku trochę się przebija właściwie taki kolorek. Delikatny jest kolorek taki blado-pomarańczowy. Nie wiem, czemu tutaj widać. W odcinku Kuba Energola powiedziałem, że to jest taka trochę mętna woda. Może coś w tym jest faktycznie. Pora zatem napić się, sprawdzić, czy smakuje identycznie jak w przypadku tego, co kupiłem wcześniej. No, wciąż jest naprawdę okej. Jest takim po prostu słodkim melonem ze słodzikiem, no wiadomo. Ale jest naprawdę dobrym energetykiem. Jeśli szukacie energetyka dla sportowych świrów, no to ten jest naprawdę w porządku. Może pokażę normalnie. W porządku jest. No i co? No to tyle. Jak znajdziecie Reigny u siebie, to dajcie znać i napiszcie mi w komentarzach, co o nich sądzicie, bo naprawdę jestem ciekaw. To jest nowa rzecz, więc no myślę, że będzie w miarę tam jakiś hype na te energetyki właśnie. W końcu to jest produkt Monstera. No to tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że zbiorę się szybciej do nagrania następnych. Następnym filmem nie będą niestety Red Bulle, ale mam coś w zanadrzu. Powrót do czegoś, co było wcześniej. Także stay tuned. W każdym razie dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Jeśli wam się podobało, to fajnie, zostawcie ocenę pozytywną, jeśli nie, ocenę negatywną i dajcie mi znać też w komentarzach, w jaki sposób mogę... Tak, dokładnie. W jaki sposób mogę poprawić te filmy, żeby wam się je lepiej oglądało. Zachęcam do zostawienia subskrypcji po więcej materiałów z moją twarzą, gdzie recenzuję różne energetyki i inne produkty żywieniowe pokroju zupki chińskiej i wrzucam też kanały. Wrzucam też filmy gamingowe. Tak. Ostatnio zacząłem wrzucać filmy z Lola na przykład, więc jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam i walnijcie w dzwona, bo z tym YouTube ma różnie niestety. No lipa, lipa straszna. Socjalne media moje, gdzie postuję różne rzeczy. Najczęściej na stories wrzucam jakieś tam pytania dotyczące tego, co zrobić na kanale, co wam się podoba i tak dalej, albo po prostu też shitpostuję, no bo kim bym nie był bez shitpostu. Także no co, trzymajcie się, do następnego razu i bye bye.